Ma zaledwie 11 lat, a na swoim koncie nie jeden zwycięski pojedynek. By pokonać mistrza i wygrać bitwę, potrzebne jest zwinne ciało i poczucie rytmu. Ale to nie tylko to jest gwarancją sukcesu. Alan Miczajka z Raciborza, mistrz. Raz, dwa, trzy, już!
Z tej strony B-boy Akro.
Nie, ja się nie biję. Znaczy, biję się tylko w sposób nie negatywny, tylko wręcz przeciwnie. Bijemy się na taniec, kto lepszy układ zatańczy.
Odziedziczył ten gen po ojcu i tak jak w gimnastyce, tak w tańcu sprawdza się w tym sensie, że pokażesz mu coś raz i po prostu ma to zakodowane.
Alan Miczajka.
W domu to jest taki troszeczkę rozrabiaka, gdzie ludzie, których spotykam na swojej drodze, czy nauczyciele w szkole, nigdy nie chcą mi w to uwierzyć.
Przygoda Alana z akrobatyką zaczęła się bardzo wcześnie, ponieważ Alanek miał 5 lat, jak pierwszy raz zabrałem go na salę gimnastyczną. No i od tego momentu po prostu zaczęliśmy trenować akrobatykę i od tamtej pory po prostu cały czas trenuje, cały czas przychodzi na salę. Nie trzeba go po prostu do tego ani namawiać, ani zmuszać. Jeśli chodzi o osiągnięcia Alana, takie najnowsze z zeszłego roku, to jeśli chodzi o akrobatyczne osiągnięcia, no to były zawody o Puchar Prezesa Śląskiej Federacji Akrobatyki Sportowej, zajął pierwsze miejsce. Później byliśmy na otwartych Mistrzostwach Śląska, które były w Rudzie Śląskiej i tam Alanek zajął drugie miejsce na akrobatycznych zawodach. Byliśmy również w zeszłym roku na indywidualnych Mistrzostwach Polski w skokach na ścieżce akrobatycznej juniora młodszego, gdzie Alan dostał się do finału.
Nasze życie jest po prostu w biegu. Mąż jeszcze pracuje prócz tego na kopalni. Po pracy przyjeżdża na salę, dzieci wracają ze szkoły, jest jakiś szybki obiad, zadania. Mąż na swoją salę, Alan na swoją salę i to praktycznie 5-6 razy w tygodniu.
Gimnastyka to jest podstawa do breakingu, bo gimnastyka to jest matka wszystkich sportów, nie ukrywajmy, dlatego mi to bardzo pomaga w breakingu.
Pan Mateusz tutaj Siepietowski, który trenuje teraz Alana, organizuje co roku takie zawody Who is the Killer w Raciborzu. No i postanowiłem go zabrać na takie zawody do Domu Kultury tutaj w Raciborzu. No i gdzieś tam podpatrzył, jak inne dzieciaki ćwiczą. No i spodobało mu się to. No i później zabrałem go po prostu na treningi.
Tańczy dopiero 3 lata, ale mogę powiedzieć, że aż 3 lata. Przez te 3 lata zaskoczył nas jako rodziców i ogólnie całe społeczeństwo, z którym mamy do czynienia.
Moje największe osiągnięcie to było Break Generation, tam zająłem pierwsze miejsce. Ways the Killer też to miałem drugie miejsce. Break the Task, gdzie zająłem pierwsze miejsce. Zawody też w Krynicy Zdroju, Górska Bitwa, tam było miejsce drugie, także jestem bardzo zadowolony.
No, ogólnie z Alanem dobrze się współpracuje, no. Stosunkowo... No, czekajcie, dajcie mi się zastanowić, dobra? Bo nie wiem, co mam powiedzieć, bo młody słucha, nie?
To jest taki element jak Tomas, nie wiem, czy ktoś będzie znał, ale nienawidzę go ćwiczyć, bo bardzo dużo szurania czasami to już boli, ale daje rady.
O, Alan, powiem, że przez ciebie grupa ma często siłówkę. No i co?
Lubię ćwiczyć twisty, bo naprawdę spoko mi się je robi. Czasami nie wychodzi, to się trochę wkurzam, ale częściej wychodzi, także lubię to robić.
Przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę to, że jest to młody człowiek, który ma stricte, jak na taki wiek, określone cele, tak? Jeden chce być najlepszym piłkarzem, a akuratnie Alan postawił sobie za cel, żeby być jednym z najlepszych, jak nie najlepszym b-boyem w Polsce, a oprócz tego czołowym gimnastykiem w kraju. Jest ambitny, spędza dużo czasu na sali, bierze sobie dużo do serca, co mu się powie. Breaking składa się z top rocku, czyli takich ruchów u góry, tak? Z footworku, czyli nazwijmy to takich ruchów na dole, freezów, czyli każdego zatrzymania do muzyki, power movesów tej najbardziej widowiskowej części, czyli kręcenie na głowie, na plecach. No i oprócz tego jeszcze zmiany poziomów, to są dropy.
W finałach to są zazwyczaj dwa wyjścia, a jak się dochodzi do szesnastki, to jest jedno wyjście. No i jak jest wypowiadana swoja ksywa, to ja mam takie, co to już? No i później jeszcze do tego, jak są te finały, to później jestem ciekawy, w jakim przeciwnikiem będę, no i to jest właśnie takie stresujące.
Sukcesy i porażki dla niego to jest praktycznie, nie robi różnicy. Może 2 razy w życiu przez te 3 lata się popłakał, ale to były takie początki. A teraz nawet gdy ma 4. miejsce, on po prostu wychodzi ze sceny, przywita się, pożegna się z sędziami i naprawdę bierze to na przysłowiową klatę, tak jak prawdziwy facet, i wraca.
Kiedy przegrywam, to raczej czuję to samo, co wygrywam, bo dla mnie to nie ma wielkiego znaczenia, bo wiem, że kiedyś nadejdzie taki moment, że w końcu wygram te zawody, a jak wygrywam, to wygrywam na chillku i wszystko spoko.